Dzisiaj wciąż widzę moje córki leżące tam. Zastanawiałam się, czy są martwe, czy żyją. Ponownie odczuwam strach i myślę, wkrótce zostaną zamordowane. Słyszę, jak mężczyzna krzyczy, zabijemy wszystkich chrześcijan w Iraku. Następnie wysadza się w powietrze. Mam na imię Adra i pochodzę z Iraku. Moja rodzina i ja jesteśmy chrześcijanami, dlatego musieliśmy uciekać z Iraku. Ratując swoje życie. Byliśmy na nabożeństwie w Iraku, w kościele, i tam nas zaatakowano. To zaczęło się w Bagdadzie. Tam mieszkaliśmy w dzielnicy Sadiun, na ulicy Nidal. Pobraliśmy się z mężem w tym samym kościele, który znajdował się przy katedrze Sejdat El-Nadjad. W tym kościele moje córki i ja zostałyśmy zaatakowane przez terrorystów. Pamiętam, jak piękne były nasze zaślubiny. Byliśmy wtedy tacy szczęśliwi. To był pełen szczęścia dzień dla mojego ojca i matki całej naszej rodziny. Żyliśmy jak wszyscy chrześcijanie w Iraku. Było tam bardzo wielu chrześcijan. A jak przystało na chrześcijańską rodzinę, po prostu chodziliśmy do kościoła w każdą niedzielę. To było dla nas normalne. Zawsze więc chodziliśmy do kościoła w niedzielę i w domu czasami się modliliśmy. Zwoływałam wtedy razem moje dzieci, zapalałam świece i modliłam się z nimi. To był dla nas tylko rytuał. Byliśmy chrześcijańską rodziną, ale nie rozumieliśmy odkupienia, jakie dokonało się w Panu Jezusie. Strach przed Bogiem o to, co nas definiowało. Wiedzieliśmy dokładnie, czego nie powinniśmy robić. Najważniejsze było to, że chodziliśmy do Kościoła. W tym czasie bardziej kierowana rutyną wypowiadałam moje modlitwy, do czego byłam przyzwyczajona. Kiedy Saddam Hussein był jeszcze u władzy, muzułmanie mieli pewien szacunek dla chrześcijan i nie dochodziło do jaskrawych prześladowań. Saddam tego nie tolerował. Kiedy Saddam Hussein został obalony, muzułmanie zaczęli nienawidzić chrześcijan. Zabijali, prześladowali i gwałcili chrześcijan. Najgorsze dla nas było to, że nagle poczuliśmy się jak obcy w naszym własnym kraju. Wtedy usłyszałam, że dziewczyny i młode kobiety były porywane. Przede wszystkim porywali chrześcijańskie dziewczyny. Gwałcili je albo zmuszali do małżeństwa z muzułmanami. Chrześcijanie nagle stali się celem muzułmanów. I zaczęłam bać się o moją córkę, Mariam. Miała tylko 12 lat. Nie pozwoliłam jej chodzić więcej do szkoły, bo tak się bałam. Musiała więc zostawać w domu. Ale porywali też chłopców, więc też bardzo bałam się o mojego syna. Kiedyś moje dzieci, Norman i Andrew, poszli kupić chleb. Mężczyźni śledzili ich i biegli za nimi, ale udało im się uciec i wrócić do domu, ale najwyraźniej próbowano ich porwać. Coraz bardziej się bałam. Przestałam pozwalać moim dzieciom wychodzić na zewnątrz. I od tego momentu przez prawie dwa miesiące Andrew i Norman byli tylko w domu, a nie na podwórku czy w szkole. To było niezwykle trudne, kiedy nasze dzieci nie mogły wychodzić i się swobodnie poruszać. I nie mogły już chodzić do szkoły. Poza tym codziennie wybuchały bomby lub rakiety. Pięć czy sześć razy szyby w naszych oknach były wybite. Wiele razy stawialiśmy czoła śmierci, która groziła nam w naszym domu. A do tego dochodziła presja wynikająca z faktu, że ktoś może nas śledzić i być naszym zagrożeniem. Zawsze liczyliśmy, że sytuacja ulegnie poprawie, ale tak się nie stało. My, chrześcijanie, jesteśmy w mniejszości i byliśmy prześladowani, ale musieliśmy żyć. Nie było innego wyjścia. Nie mieliśmy możliwości opuszczenia Iraku i nigdy nie sądziłam, że kiedykolwiek będziemy musieli opuścić Irak. Kiedy Heidi miała 6 lat, a Mariam 12. Moje córki Mariam i Heidi zawsze chciały, abyśmy poszły do kościoła Sejdat al-Nadżat. Miały tam bowiem przyjaciół, ale chłopcy i ja lubiliśmy chodzić do kościoła protestanckiego. Po prostu pieśni śpiewane tam były piękniejsze i w ogóle zawsze bardzo mi się tam podobało. Z tego powodu często tam uczęszczałam. Równie często uczęszczaliśmy do kościoła katolickiego, ponieważ dziewczyny mogły tam spotkać się z przyjaciółmi. I tej niedzieli Mariam powiedziała, koniecznie chcę iść do kościoła Sejdat al najat To był bardzo duży kościół, ogromna katedra. Na nabożeństwie było często od 300 do 350 osób. To był po prostu wspaniały i piękny kościół. Ale szczególnie Abuna Tacher, ksiądz, zrobił wiele, aby uczynić parafię tak wielką. W tym czasie wiele osób straciło swoje domy w czasie wojny lub zostały one uszkodzone. Ksiądz Tacher wraz z całą parafią bardzo pomagali ofiarom. Przez księdza Tachera kościół naprawdę ożył i urósł. Niestety został on zamordowany. Najpierw dwóm księżom tego kościoła ekstremiści wielokrotnie grozili. Jeśli nadal będziecie głosić kazania i zapraszać ludzi do kościoła, zabijemy was. Ale ci dwaj księża po prostu zignorowali to i kontynuowali swoją pracę. Chociaż radykali muzułmanie. Próbowali ich wcześniej uciszyć i mówili do nich raz za razem: zabijemy wszystkich duchownych, zabijemy wszystkich chrześcijan, bo jesteście niewierni i nieczyści. Jak już mówiłam, w niedzielę chodziłam do kościoła z wszystkimi dziećmi, ale w tę niedzielę nie było z nami moich chłopców Andrew i Normana. Z dziewczynkami przyszłam do kościoła o 17.00. I ksiądz rozpoczął jak zwykle kazaniem. Nagle czterech lub pięciu mężczyzn wtargnęło tylnym wejściem. Mieli w rękach kałasznikowy i zaczęli strzelać do wszystkich młodych mężczyzn. Jeden z naszych krewnych został zabity z synem. Jego dziecko miało około roku. Zginęło na kolanach swojego ojca. Jego siostry były tam i patrzyły, jak ich młodszy brat umiera. Po drugiej stronie kościoła było pomieszczenie, które mogło pomieścić około 70 osób. W tym pokoju zebrali ministrantów i diakonów. Jeden z terrorystów miał w ręku mały ładunek wybuchowy i wrzucił tę bombę do pokoju, aby zabić znajdujących się w środku ludzi. Ciągle słyszałam wybuchy. Wiele młodych kobiet i dziewczyn Wciągnięto do pokoju obok. Słyszałam ich krzyki: Pomocy, pomocy. Później dowiedziałam się, że gwałcili młode kobiety i dziewczynki. To były młode chrześcijańskie dziewczyny z naszego kościoła. Trzymałam moje dziewczyny blisko. Byłyśmy na podłodze, a ja leżałam na nich. Na mnie też leżeli inni ludzie. Słyszałam ich za amboną torturujących i bijących księdza. Byliśmy bardzo blisko księdza. Widziałam, jak ściągnęli go za ambony i strzelali do niego. Potem zabili też drugiego księdza stojącego za pulpitem. Mieli też noże, oprócz kałasznikowów. Jeden z mężczyzn podbiegł do ołtarza, wziął Biblię, podarł ją i podeptał. Kolejny terrorysta podszedł do ludzi leżących na ziemi i kopał ich. Szczególnie bił kobiety i obrażał nas. Wy niewierni, wszyscy idziecie w ogień, idźcie do piekła, wy chrześcijanie jesteście nieczyści. Tak nas obrażał cały czas. W pobliżu mnie była kobieta w ciąży, miała dziecko, które płakało. Nazywało się Andro. Terrorysta krzyczał na nią, cicho, powiedz dziecku, żeby było cicho. Ale ona powiedziała, nie mogę nic zrobić, tu jest tak głośno, że płaczę. Powiedział, jeśli nie przestanie płakać i nie zamknie się, zabiję je. Próbowała go uspokoić i dała mu pierś. Powiedziała: Nie mogę go uspokoić. Ma tylko 6 miesięcy. Kobieta była też w ciąży. Terrorysta zabił ją, i jej dziecko, a także jej męża i rodziców. Niektórzy z moich krewnych usłyszeli, jak terroryści z ołtarzem dzwonią do kanału telewizyjnego ze swoich komórek. Próbowali szantażować rząd. Jakie dokładnie były ich żądania? Nie wiem. Zmusili moich krewnych, by mówili przez telefon o ich żądaniach. Nie wiem dokładnie, czy mówili też o innych chrześcijanach poza kościołem. Nie wiem. Przepnęłam do moich dzieci, udawajcie martwe, terroryści sprawdzają wszystkich. Jeśli się zorientują, że żyjecie, zastrzelą was. Chcieli zabić wszystkich w katedrze. Wówczas ktoś z nas poruszył się, ktoś to zauważył i powiedział, tutaj ktoś się jeszcze rusza. Przyszedł do nas i pomyślałam, że zastrzeli mnie i Mariam i Heidi. Szepnęłam, on nas zastrzeli, zgniemy. Modliłam się tylko, i modliłam i modliłam. Zaczął strzelać na oślep, a potem pewnie myślał, że nie żyjemy i odszedł. Szepnęłam: Mariam, Heidi, żyjecie? Wtedy zobaczyłam przyjaciółkę Mariam leżącą martwą obok niej. Kula trafiła ją w serce. Ponownie odczuwam strach i myślę, wkrótce zostaną zamordowane. Kiedy leżałam na podłodze w kościele, nagle przebiegło mi to przed oczami jak film. Widziałam jak ja i moje dziewczyny zostałyśmy uratowane i nic się nam nie stało. Modliłam się, Boże, nie chcę umierać. Moje dzieci są takie małe. Modliłam się cały czas. Bóg mnie usłyszał. Mężczyzna nie trafił nas, gdy strzelał, ale ściana za nami była pełna dziur po kule. Wciąż strzelał, ubiegał po całym kościele i zabijał ludzi. Tylko ci, którzy byli dobrze ukryci wśród martwych ciał, pozostali przy życiu. Terroryści ich nie zauważyli. Wtedy pojawił się inny mężczyzna z przodu, noszący wokół brzucha pas z ładunkami i krzyknął: Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak jakby był w meczecie. Widziałam wszystko. I moje córki też musiały wszystko widzieć. Próbowałam zakryć im oczy. Zdałam sobie sprawę, że ma zamiar się wysadzić. Był tylko dwa lub trzy metry od nas. Usłyszałam, jak mężczyzna krzyczy Zabijemy wszystkich chrześcijan w Iraku Następnie wysadził się w powietrze Widziałam, że to nadchodzi Powiedziałam dziewczynkom Zakryjcie oczy, on się zabije Kiedy bomba eksplodowała Całe jego ciało zostało rezerwane na kawałki Około godziny 23 Iracka policja w końcu zdołała wejść do kościoła Cały ten dramat trwał prawie 7 godzin Leżeliśmy tam na podłodze nieruchomo, jakby martwi, a policja i zamachowcy strzelali do siebie. Krok po kroku policja przejmowała kontrolę. Pozostali terroryści zabili się. Na krótko przed śmiercią wykrzykiwali jeszcze dwa razy szahadę, muzułmańskie wyznanie wiary. Muzułmanie mają nadzieję na wejście do raju. Ale w tym samym czasie oni również krzyczeli, wy chrześcijanie jesteście kafar, niewierni, zabijemy wszystkich chrześcijan. Krzyknęli jak Muezin, nie zostawimy ani jednego chrześcijanina w Iraku, zabijemy was wszystkich, a potem się zabili. Żaden z nich nie pozostał przy życiu, wszyscy zginęli. Nie potrafię już opisać swoich uczuć. Wiem tylko, że czułam się blisko śmierci, ale mimo to miałam wrażenie, że jest tam wszechmocna ręka, która nas wydostanie. Bóg dopuścił, by to wszystko się stało. Myślałam, że to koniec świata. Nigdy nie myślałam, że to się stanie w kościele. Nie potrafią opisać swoich uczuć. Śmierć była tak blisko, ale znowu została odepchnięta. Potem zabrano nas do okolicznych domów. Tam czekaliśmy, aż nasze rodziny będą mogły nas odebrać. Zginęło w sumie około 150 osób, także w wyniku odniesionych ran. Leżeli tam tak długo, do 23, tak więc nie można było im już pomóc. Zabili też ojca naszych sąsiadów. Na pogrzebie grozili jego rodzinie. W Iraku, kiedy ktoś umiera, normalne jest umieszczanie na domu tabliczki z nazwiskiem zmarłego, aby poinformować o jego śmierci. Muzułmanie grozili im, jeśli nie zdejmiecie tej tablicy, zabijemy was. To wystraszyło nas jeszcze bardziej. Ponad połowa chrześcijan, którzy tam mieszkali, uciekła za granicę. Ludzie, którzy byli w kościele w czasie zamachu i przeżyli, nadal żyli w zagrożeniu. Wszyscy się tego bali i dlatego wielu innych chrześcijan uciekło. Grozili nam, że zabiją wszystkich ludzi, którzy byli w kościele. Dotyczyło to również mnie i dziewczynek. Po tym ataku nie wychodziłam z domu przez trzy dni. Dla bezpieczeństwa położyliśmy ciężkie rzeczy, za frontowe drzwi i zabarykadowaliśmy się, tak się baliśmy. Za każdym razem, gdy myślami wracamy do dnia ataku w kościele, powraca również strach. Heidi była w bardzo złym stanie psychicznym. Było z nią bardzo źle. Nie mogła iść sama do łazienki, umyć się, nie mogła nawet sama pójść do toalety. Musiałam być z nią wszędzie. Około trzy dni po ataku wyszłam na swój balkon i zaczęłam się modlić. Modliłam się jak nigdy dotąd. Powiedziałam, Panie, ratuj nas. To, co się z nami stało, jest straszne. Potrzebujemy Twojej ręki, zrób coś. Jesteś naszym zbawcą. A po tej modlitwie moje życie zmieniło się całkowicie. Miałam wrażenie, że Bóg nie widzi i słyszy moją modlitwę. Nagle wiedziałam, że wysłuchuję modlitw i odpowie na nie. Myślę, że wszystko, co nas spotkało, w końcu nas uratowało. Po pierwsze, udało nam się tu przyjechać. W Iraku byłam jakby związana wewnątrz, ale tutaj, w Niemczech, a dokładniej w Kościele, stałam się wolna. Pan Jezus tylko pozornie zajmował pierwsze miejsce w moim życiu, gdy mieszkałam w Iraku. W mojej wierze było wiele bezrefleksyjnej tradycji, ale Chrystus nie zajmował najważniejszego miejsca. Byliśmy w kościele i mówiliśmy wszystko na pamięć, jak w sztuce wyuczonej na pamięć, ale nigdy nie czytaliśmy Biblii. Wiedziałam o Panu Jezusie już w Iraku, ale nie znałam go osobiście. Ale w Niemczech poznałam go lepiej dzięki naszemu duszpasterzowi. Po tym jak przyszłam do Kościoła, wszystko się zmieniło. Od tego czasu już się nie boję. Czasami myślę o sprawach z przeszłości, ale teraz mam wewnętrzny pokój. Odkąd zrozumiałam, co uczynił dla mnie Jezus Chrystus, nie ma już we mnie strachu. Mam teraz pokój w moim sercu. Uwolniłam się od wszelkiego rodzaju nienawiści i złych nawyków. Podjęłam decyzję, że nie będę już zależna od złych rzeczy, które mnie spotkały. I od tego czasu moje życie zmieniło się na lepsze. Obecnie modlę się z głębi mojego serca. Wcześniej moje modlitwy były recytowanymi tekstami. Teraz już tak nie jest. Dlatego myślę, że wszystko co wydarzyło się w Kościele, Bóg dopuścił, żeby mógł nas tu sprowadzić. Wierzę, że Bóg chciał, abyśmy Go wychwalali, byśmy stali się Jego ambasadorami. My już kochaliśmy Boga, ale nie rozumieliśmy w jaki sposób praktycznie wyrazić tę miłość. Mój ulubiony psalm mówi, Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. To jest mój ulubiony psalm i doświadczyłam go. Pan nas tu sprowadził i jesteśmy bardzo wdzięczni, że ja i moje dzieci możemy tu teraz bezpiecznie mieszkać. Biblia mówi nam, żebyśmy kochali naszych wrogów i powinniśmy to wprowadzić w życie. Moja córka nie mogła znieść muzułmanów po tym wszystkim, co nas spotkało, nawet tu, w Niemczech. Za każdym razem, gdy mówiono o muzułmanach, wyrażała swoje obrzydzenie do nich. Ale już moja matka nauczyła mnie, żeby nie nienawidzić muzułmanów. Gdybym stanęła dziś przed zamachowcami, powiedziałabym im, niech Bóg Wam wybaczy. Ten człowiek, który to zrobił, z pewnością naśladował diabła. My, chrześcijanie, nie nienawidzimy ich, chociaż sprawili, że się ich boimy. Nawet kiedy Heidi idzie do szkoły, boją się o nią. My też boimy się naszych sąsiadów. Między nami powstał mur. Modlę się za muzułmanów, którzy są ze mną w szkole językowej, aby Bóg otworzył im oczy. Muzułmanie nie rozumieją, co czynią. Za tym wszystkim kryje się nauka Koranu, a muzułmanie trzymają się tego i wprowadzają go w życie i to sprawia, że wielu ludzi boi się islamu. Chrześcijanie muszą być ostrożni, ale przede wszystkim muszą modlić się za muzułmanów, aby Bóg otworzył im oczy i aby poznali prawdę. Muszą zobaczyć, co mówi Ewangelia że kochamy naszych wrogów. Takiego przykazania nie ma w Koranie. Chcę, żeby o tym wiedzieli, dlatego musimy się za nich modlić. W naszym kościele jestem odpowiedzialna za modlitwę w grupie arabskiej, którą mamy. Chcę być w tym wierna i traktować to poważnie, a nie mówić och, nie mam teraz czasu. I nie mówię do kogoś, pomodlę się za ciebie, a potem o tym zapomnę. Chcę być przykładem dla innych. Jeśli będę żyła innymi rzeczami niż tymi, o których mówi Bóg, On nie będzie mnie wysłuchiwał. Kiedy wioska Karakosz została zajęta i przejęta przez Państwo Islamskie modliliśmy się dużo za ludzi w naszym Kościele. Wypędzili wszystkich i podpalili wiele domów. Większość uciekła na północ do Kurdystanu. Dużo się za nich modliliśmy, bo wielu moich krewnych mieszkało kiedyś w tym małym miasteczku w Karakosz. Tamtejsi ludzie bardzo boją się, a jednak niektórzy chrześcijanie wrócili do swoich domów, które zostały podpalone i zniszczone przez islamistów. Teraz muszą odbudować swoje domy. Znowu tam mieszkają. Ale wśród ludzi jest wielki strach. Wciąż boją się, że zostaną zaatakowani. Są chrześcijanie, którzy wierzą w Chrystusa, ale boją się muzułmanów. Ale ja zawsze mówię, nie bójmy się ich, raczej się za nich módlmy. Nie mamy nic poza modlitwą. Prosimy o modlitwę za Irak, za Bagdad, za miejsca takie jak Karakosz, gdzie mieszka wielu chrześcijan. Módlmy się za cały Irak. Kraj ten potrzebuje pomocy, ponieważ jest to kraj, w którym dochodzi do prześladowań. Tamtejsi chrześcijanie są prześladowani. Prosimy, módlcie się. Oni potrzebują naszych modlitw.